Wycisz na chwilę zgiełk wokół siebie. Oddychaj spokojnie. To jest twoja modlitwa poranna. Szczególny moment, aby połączyć się z sercem Boga, zanim dzień zacznie biec swoim tempem. I dziś, bardziej niż kiedykolwiek wcześniej, nadszedł czas, aby usłyszeć głos Pana rozbrzmiewający w twojej duszy, mówiący z mocą i miłością: nie bój się, bo ja jestem z tobą. Możliwe, że przechodzisz przez trudny czas. Może obudziłeś się dziś z ciężkim sercem, z umysłem wypełnionym zmartwieniami, niepewnością, a może nawet bólem, którego nie jesteś w stanie opisać słowami. Są dni, kiedy wszystko wydaje się nie na miejscu, a poczucie samotności staje się intensywniejsze. Ale to właśnie w takich chwilach modlitwa nabiera mocy. To właśnie teraz Słowo Boże objawia się jako źródło pocieszenia i kierunku. Obietnica, którą znajdujemy w Księdze Izajasza, rozdział czterdziesty pierwszy, werset dziesiąty, to nie jest tylko piękne zdanie. To bezpośrednia deklaracja Stwórcy nieba i ziemi do swoich dzieci. Bóg nie jest daleko. On nie zapomniał. Nie zostawił cię samemu sobie. On mówi z autorytetem: nie bój się, bo ja jestem z tobą. Nie lękaj się, bo ja jestem twoim Bogiem. Umocnię cię i wspomogę cię i podtrzymam cię prawicą mojej sprawiedliwości. To słowo jest dla tych, którzy są zmęczeni walką. Dla tych, którzy nocami w ciszy modlą się o siłę, aby dalej iść. Dla tych, którzy rozglądają się wokół i nie widzą wyjścia. Dla tych, którzy próbują ukryć emocjonalne wyczerpanie za uśmiechem. Bóg zna każdą łzę, którą otarłeś sam. On widzi to, czego nikt inny nie dostrzega. I dziś rano ponownie zapewnia: nie jesteś sam. Obecność Boga jest tu i teraz, w twoim otoczeniu, dotykając tego, co wymaga uzdrowienia. Ważne jest, aby pamiętać, że modlitwa nie zmienia tylko okoliczności. Modlitwa zmienia ciebie. Ona uspokaja umysł, wzmacnia ducha, porządkuje chaos. Kiedy zbliżamy się do Boga z samego rana, mówimy z serca: Ojcze, potrzebuję Ciebie, aby przetrwać ten dzień. I On odpowiada z troską, z prowadzeniem, z mądrością. Wylewa pokój tam, gdzie był lęk. Daje nadzieję tam, gdzie była tylko niepewność. Werset z Izajasza to nie tylko obietnica na dobre dni. To tarcza na dni trudne. Bóg nie mówi, że nie przejdziesz przez walki, ale On zapewnia, że w każdej bitwie Jego ręka będzie trzymać twoją. To jest istota codziennego nabożeństwa. Nie chodzi o unikanie burz, lecz o pewność, że Pan idzie z tobą przez każdą z nich. Więc jeśli dziś potrzebujesz pocieszenia, to słowo jest dla ciebie. Jeśli potrzebujesz odpowiedzi, kierunku, odświeżenia, wiedz, że Duch Święty przynosi dokładnie to, czego potrzebuje twoje serce.
On zna twoje najgłębsze lęki, wewnętrzne konflikty, twoje bezsenne noce. I nawet jeśli nie masz siły, by modlić się na głos, nawet jeśli potrafisz tylko westchnąć, Bóg rozumie. On tłumaczy każde niewypowiedziane uczucie. To jest moment, aby otworzyć się szczerze. To twoja modlitwa poranna, twoje spotkanie z Bogiem, który nigdy cię nie opuszcza. A gdy to słowo wnika w twoje serce, nowa wiara zaczyna w tobie rosnąć. Wiara, że dzisiejszy dzień może być inny. Pewność, że nawet gdy wszystko wydaje się trudne, nie bój się Boga wciąż ma moc. W komentarzach poniżej zostaw swoją prośbę o modlitwę za konkretną sprawę lub za kogoś, kogo kochasz. Jeśli wolisz, napisz po prostu: pomódl się za mnie. Będziemy się za ciebie modlić z miłością, jak prawdziwa wspólnota wiary. Bo gdy modlimy się razem, niebo się otwiera, pokój zstępuje, a cuda zaczynają się dziać. Przygotuj teraz swoje serce. Pomódlmy się razem i oddajmy ten dzień całkowicie w ręce Boga. Panie, w tej modlitwie porannej stajemy przed Tobą z szacunkiem i oddaniem. Wiemy, że bez Twojej obecności żaden nowy dzień nie ma sensu. Przyszliśmy tutaj, ponieważ wierzymy, że Ty nas słyszysz, nawet gdy wszystko wokół mówi coś innego. I to właśnie dlatego, że dni są trudne, klękamy w duszy, bo wiemy, że Ty jesteś naszym schronieniem, naszą twierdzą, pomocą, zawsze gotową w utrapieniu. Boże, teraz szukamy Ciebie z szczerym sercem. Są osoby, które w tej chwili wołają o kierunek, wołają o pokój, wołają o nowy początek. I przed Tobą, Ojcze, składamy wszystkie lęki, które paraliżują, całą niepewność, która osłabia, każdą wątpliwość, która próbuje zgasić płomień wiary. W imię Jezusa ogłaszamy, że każda troska, każde uczucie porzucenia, każdy cichy, rozpaczliwy krzyk zostaje teraz poddany Twojemu słowu, bo Twoje słowo zapewnia nas: nie bój się, bo ja jestem z Tobą. I ta prawda musi być głośniejsza niż jakakolwiek negatywna myśl, silniejsza niż jakikolwiek głos oskarżenia czy zniechęcenia. Ojcze, niech dziś rano każda osoba, która modli się z nami, poczuje Twój niewidzialny, lecz rzeczywisty uścisk. Niech serce zostanie rozgrzane tą niezachwianą pewnością. Pan jest tutaj, teraz. A gdzie Ty jesteś, tam strach nie może pozostać. Znasz bitwy, które są toczone w ciszy, prośby, które nie zostały wypowiedziane, łzy spadające na poduszkę bez świadków, ale Ty widzisz, Ty słyszysz i więcej, Ty odpowiadasz. Dlatego w tej modlitwie porannej wołamy o odpowiedzi, o pomoc, o uzdrowienie. Uzdrowienie duszy, uzdrowienie ciała, uzdrowienie emocji, uzdrowienie relacji rodzinnych, uzdrowienie marzeń, które zostały zranione przez rozczarowania życia. Ojcze, Podnieś dziś tego, kto upadł. Wzmocnij tego, kto myśli, że już nie da rady. Podnieś tego, kto stracił wiarę. Odnów tego, kto jest zmęczony. Przywróć tego, kto już nie wierzy, że coś może się zmienić. W imię Jezusa tchnij nowe życie w tego, kto obudził się bez nadziei. Dotknij teraz tego, kto już nie potrafi się modlić, kto tylko słucha tej modlitwy, próbując uchwycić się ostatniego słowa wiary. Panie, podtrzymaj swoją potężną ręką, ręką, która uzdrawia, chroni, przywraca, podnosi i prowadzi z mocą. Prosimy również, Panie, o mądrość, aby ta osoba wiedziała, co robić, jak postępować, dokąd iść. Niech Twój Duch Święty oświetli drogi, przyniesie rozeznanie w decyzjach dnia. Niech głos Twojego Ducha będzie wyraźniejszy niż jakiekolwiek zamieszanie. Niech pokój, który pochodzi od Ciebie, będzie sędzią w sercu. Niech każdy krok będzie stawiany z pewnością, zaufaniem, w oparciu o przekonanie, że to Ty prowadzisz nasze ścieżki. Ojcze, w tej modlitwie porannej wstawiamy się także za rodzinami tutaj reprezentowanymi, domami, które potrzebują pojednania, relacjami, które potrzebują przebaczenia, miejscami, które muszą zostać wypełnione Twoją obecnością. Odwiedź każde miejsce Twoją miłością, która odnawia. Tam, gdzie są krzyki, niech będzie pokój. Tam, gdzie są urazy, niech będzie przebaczenie. Tam, gdzie jest dystans, niech będzie pojednanie. Tam, gdzie jest strach, niech będzie bezpieczeństwo. Niech Twoje obietnice spełnią się w życiu każdego, kto wierzy. Prosimy Cię również, Panie, aby Twój duch odnowił zapomniane marzenia. Te plany, które zostały porzucone, bo ból przemówił głośniej. Przywróć odwagę, aby znów marzyć. Przynieś siłę temu, kto już nie oczekuje niczego. Przypomnij każdemu tutaj, że jesteś specjalistą od nowych początków, że żaden stracony czas nie jest większy niż moc Twojej restytucji, bo dla Ciebie nie ma rzeczy niemożliwych. Ty przemieniasz pustynię w ogród, a dolinę w miejsce zaopatrzenia. Na koniec, Panie, wyznajemy, że wierzymy. Nawet jeśli nie widzimy, wierzymy. Nawet jeśli nie rozumiemy, ufamy. Nawet z ciężkim sercem odpoczywamy, bo Ty jesteś Bogiem, a Twoje słowo nie zawodzi. Nie jesteśmy sami, nigdy nie byliśmy. Twoje nie bój się wciąż rozbrzmiewa z mocą w naszych dniach. I dziś, rozpoczynając nową drogę, ogłaszamy wiarą, że Twoja miłość wystarcza, Twoja łaska wystarcza, Twoja troska jest stała. Jeśli ta modlitwa dotknęła Twojego serca, jeśli poczułeś Bożą obecność podczas tej modlitwy, napisz Amen w komentarzach. Ten prosty gest to sposób, by wyznać swoją wiarę i dołączyć do wielu innych osób, które również szukają pocieszenia, kierunku i duchowego wzmocnienia. Tworzymy prawdziwą wspólnotę modlitwy, gdzie nikt nie idzie sam, a wszyscy wspierają się nawzajem w wierze i miłości.
Tutaj każda poranna modlitwa to nowe spotkanie z Bogiem. Codziennie o szóstej rano jesteśmy razem na modlitwie i Ty teraz jesteś jej częścią. Częścią duchowej rodziny, która wierzy w moc modlitwy, która w Słowie Bożym szuka siły do pokonywania trudności i która w Duchu Świętym znajduje pokój, jakiego świat dać nie może. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz, zrób to teraz i włącz powiadomienia, aby nie przegapić kolejnej modlitwy. Niech Twoja wiara pozostanie silna, niech Twoje serce trwa w pokoju i nigdy nie zapominaj, nawet w trudnych dniach Bóg pozostaje przy Tobie, mówiąc z miłością i mocą: nie bój się, do jutra, do